No, no właśnie.
Dopiero nagrywa. Miasto to powinien mieć z czego wybrać, nie? Ludzi.
No.
Młodzieży, tego wszystkiego.
Tam nie mówię, że mają wygrywać, ale tak no.
I żółta kartka. A ma piłę.
Mm.
Ja, niebezpiecznie.
Wpadła czy nie? Iwan.
Iwan.
Oni nawet nie byli pewni, czy to wpadło, czy nie.
No, działo, że tak wyszło. Błędy, czy że jak tak pójdą, to się nie cofają wszyscy, nie?
A Jarek już był zajechany, Tomek już też swoje.
Michał, teraz jak ty planujesz treningi? Czy
Właśnie chciałem w czwartek.
Konto.
konto?
Ale to jest jeszcze tego, już wypoczynkowy, tak bierzesz?
Jo, już wypoczynkowy długi, no.
No. W czasu pod Gruczno, nie?
Do 2 chyba czerwca dopiero doszedł, czy 3 do roboty.
No ja w tym roku cały czas teraz rypię, już jestem... Chciałbym 2 dni wolne, ale nie ten, ale później cały miesiąc mam urlopu.
No to tak samo jak ja. No ja też jak są urlop, to kurwa.
No to też tak dobrze, że ci tak, że tak dostaniesz, nie?
No,
Bo
Też cały miesiąc
wiesz,
ja bym też tak wolał.
pierdolę.
taka powiedzmy sytuacja wyjątkowa, dlatego tak się zgodzili, nie?
Aha.
U nas ja się dogaduję z tym drugim, co jest na suszarni ze mną razem, nie? <clears throat> Możemy po miesiącu jebnąć. Tylko kurwa doszło teraz to, że krajaczy nie ma, bo ja na krajaczy jeszcze cały czas jestem.
Aha. No ja tu i tu.
No.
Wsio.
Kurwa zimno jest.
Zimno, zimno. Słońce zaraz gdzieś
Graj z Szarikiem już! Dobrze, idziesz, Szarik.
O, ale kurwa pomogło.
Wejdź w karne, w pole wejdź!
Wejdź, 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 miał wejść. Kurde, jeszcze wejdzie.
Patrz, się ciężko gra z takimi, nie?
Robert!
Ciężko się gra, jak oni by się teraz tutaj cofną wszyscy.
Robert!
Weź teraz im strzel.
Idź z nią, jak cię nikt nie atakuje!
Ale widziałeś szansę, widziałeś Matys, jaką mieli szansę tam?
I on
Jo,
Żeby strzelić przed chwilą,
nogą nie
jo.
widziałeś?
wystawił, by była brama.
Widziałem.
25.
Za mocno, a nie, dobra, dobra, dobra.
minuta.
Ale dobra, słuchaj, on powinien do tej
Idź!
Jest Kuba, kurwa.
piłki iść, nie?
Patrz, zobacz, zobacz sam.
Obrońca.
Dobre, dobre to było. No patrz.
25. minuta, a ich trener...
Prezes na trybunie.
Nie zagaduj sędziego mi tu, kurwa.
Zaraz ucieknę do...
Nie zagaduj mi tu sędziego.
Cześć, trener.
Kostrzewski siedzi na trybunach.
Tak? A to nie będę się z nim witał. Cześć, kocik.
Jak pszczoła?
Cześć, Matus.
Zdrowy?
Jeszcze.
Dobrze.
<laughs> Dobrze wszystko, Dawidek?
Miałeś? Masz kota, przeprowadź rozmowę. Miałeś przeprowadzić, nie pamiętasz?
Z kotem? Na jaki temat?
No jaki temat?
Że ci zaniedbuję, nie masuję.
Tak.
Kotek, jak to jest? A teraz już marcowanie się skończyło, teraz czekacie na...
Wszystko nieprawda.
Bardzo niedobrze. Patrz, co się tam dzieje. Ale popatrz trochę!
Przyjąć spod... Uszy! Uspokójcie trochę środek, poklepcie! Bo oni mają przewagę!
Jak mogą mieć przewagę? Tu żużu jest na trybunach?
Nie wiem, jak jechałem, to go w barze widziałem.
Oni do przodu wejdę, czy gdzie?
Tak, tak.
Co on gwi? Z kim?
Z bratem, wiesz, z Piotrem z Berlina, wiesz, który no stoi tam, przyjechał.
Z bratem. Piotrem. No wie. No zobacz.
Wczoraj zjechał z trasy.
Też z Berlina?
To jest z Berlina.
Też z Berlina.
Wszyscy są z Berlina.
Pszczoły mafia to jest, pszczoły człowiek.
No. Mój żołnierz. Żeby oni tam nieryzykownie grali czasami.
Graj Lecha, graj Lecha, zobacz, sam stoi!
Gapali nie ma.
Graj już!
Aj! Dobre, dobre! Tylko dokładniej!
Uszy jest dobrze! Klepą, poklepcie trochę!
A czarodziej? Da. Gol!
Trzeba było wał, bo jest kurde.
I but z pierwszej. But.
Nie, nie, nie zdążył.
Tak. Kurwa.
Zresztą ma buta rozwalonego, to cofnie.
Mógł dograć.
Ale...
Ale oni grają. Żart. Jak Jarek kontuzja? Dobrze już? Lepiej. Cieszę się. W końcu dobrze, ale w sam raz. Rożny. Idź.
Rożny będzie!
A.
Ekstra! Dobre, dobre!
Prezentacja zawodników, coś tutaj, tego, jak...
Nowych? Zaraz będzie. W szatni.
Nie nowych, wszystkich.
Ale wrzutki ma ładne, Adam. Bardzo ładne.
To śliczne.
Dobrze, dobrze. Jarek, idź nią, idź nią! Idź i krzyżowo!
Wyżej, mocniej.
Adam szerzej.
A tam palił.
Nie było, nie było, nie było spalonego.
Palił, Mati palił. Palił, palił, palił.
Wszyscy pozdrawiają.
Pozdrawiamy Wisłę Gruczną.
Idący na zwycięstwo pozdrawiają. Dobre, dobre.
Od poprzedniego.
No, niemożliwe.